Spotkanie było merytoryczne. Dobrze, że w końcu do niego doszło. Ono pokazało nie tylko to, że strona związkowa, w tym przypadku Związek Nauczycielstwa Polskiego, ma całą masę, czy jakby szereg postulatów, które są niezwykle ważne, niezwykle istotne, ale także w jakiejś mierze reakcja Ministerstwa Edukacji, która również wskazuje na to, że resort dostrzega te problemy, widzi je i jest zainteresowany jak najszybszym procedowaniem. Ustalone zostały spotkania z grup roboczych i mam nadzieję, że te grupy robocze będą nas krok po kroku posuwały do rozwiązania tych problemów, o których mówiliśmy, zarówno tych bardzo bieżących, ważnych, jak chociażby emerytury czarnkowe, że tak to określę, i prawo do urlopu dla poratowania zdrowia, jak również kwestie emerytur i przyszłych świadczeń kompensacyjnych, czy nawet kształcenia zawodowego nauczycieli. I powiem szczerze, że jest pewien optymizm, ale ten optymizm, mam nadzieję, że nie będzie weryfikowany in minus po posiedzeniach grup roboczych, tylko zgodnie z naszymi oczekiwaniami będziemy rzeczywiście zmierzali do rozwiązania problemów, bo to jest kwestia kluczowa z punktu widzenia 700 tysięcy nauczycieli.
Kiedy zespoły robocze ruszą?
Pierwszy zespół dotyczący wynagrodzeń to jest już 26 czerwca o godzinie 11.
To wszystkie są o 11.
Następny zespół jest 4 lipca emerytury nauczycieli oraz nauczycielskie świadczenia kompensacyjne. 16 lipca awans zawodowy i ocena pracy. 17 lipca kwalifikacje i kształcenie i doskonalenie zawodowe nauczycieli i po 10 sierpnia odpowiedzialność dyscyplinarna nauczycieli.
Komisje dyscyplinarne.
Czyli pierwsze posiedzenia są zaplanowane. Nam zależało na tym, żeby to pilnie zorganizować, stąd też te wynagrodzeniowe, a one są powiązane z warunkami pracy, bo nie ma odrębnego, to jest już 26 czerwca.
Ale liczymy na to, że w kwestiach dotyczących wynagrodzeń nauczycieli, mam tutaj na uwadze naszą inicjatywę, do tego aktywnie włączy się jednak pani poseł Krystyna Szumilas, dlatego że tutaj ona jest gospodarzem tego projektu i mam nadzieję, że także zechce wziąć udział w posiedzeniach grupy roboczej, dlatego że to także pokaże szansę na jak najszybszą realizację, możliwość jak najszybszej realizacji tej inicjatywy obywatelskiej.
Czy wiadomo, czy jesteśmy w stanie w ogóle oszacować, ile tych spotkań, tych posiedzeń ma się odbyć, żeby wypracować te wszystkie rozwiązania, ustalenia, kiedy jakieś efekty?
Znaczy, kiedy efekty, to trudno powiedzieć. Dzisiaj rano mówiliśmy o tych najpilniejszych sprawach. Ja mogę powiedzieć, że pani ministra uważa, że te sprawy tych zespołów w takim systemowym ujęciu to będą się toczyły przez 3 lata. Ale mówimy o systemowym ujęciu. Natomiast o tych pilnych No, zależy nam na tym, żeby niektóre były rozstrzygnięte do 1 września.
One muszą być.
Czyli które do 1 września?
Kwestia korelacji między tymi emeryturami tak zwanymi czarnkowymi, czyli w momencie, kiedy nauczyciel nabywa prawo do wcześniejszego przejścia na emeryturę, odbiera mu się prawo do urlopu dla poratowania zdrowia, co wypycha z rynku pracy w tym roku około 14,5 tysiąca nauczycieli i kolejne tego rodzaju liczby będą w kolejnych latach.
Urlop.
Nie stać nas na to, żebyśmy wyrzucali z rynku pracy najbardziej doświadczonych nauczycieli, a jednocześnie tutaj, tak jak mówiliśmy na posiedzeniu dzisiejszym, wystarczy zmiana czy dołożenie jednego wyrazu po to, żeby choćby poprzez projekt poselski przyspieszyć pracę nad tym dokumentem i mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować. To jest rzecz pilna. Natomiast kwestia inicjatywy obywatelskiej i zmiany mechanizmów kształtowania naszych wynagrodzeń to jest ta perspektywa, która mam nadzieję, że rozpoczniemy procedowanie dzisiaj, ale ona wymaga rzeczywiście także pewnych analiz finansowych.
Zapytali Państwo, dlaczego to spotkanie dopiero dzisiaj?
Takie pytanie padło. Wszyscy mamy pewien dyskomfort związany z tym, że zbyt długo na to czekaliśmy, no ale wreszcie do niego doszło. Odsuńmy to jakby w niepamięć to, co było za nami i pracujmy i myślmy o tym, co przed nami, bo rzeczywiście zadań, tak jak powiedziała pani prezes Woźniak, jest cała masa i wydaje się, że to jest dobra wola obydwu stron, abyśmy jak najszybciej te kwestie uregulowali.
Ale pani ministra uznała, że rzeczywiście no, mogło być już miesiąc wcześniej, także przyznała rację w tym zakresie.
Czy jest otwartość ze strony pani minister?
Jest.
Tak, jest otwartość, jest chęć do rozmowy, to też dobrze rokuje.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.